Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. To ona, ta golona, będzie głównym bohaterem tego właśnie odcinku.
K.
Odcinka. I tak, golona parzona, czyli z tego co tu widać, oczywiście później dodam jeszcze inne składniki, które widzieliście na miniaturce, ale najpierw musimy tą golonę sobie pokroić, żeby ją, jakby to powiedzieć, pozbawić skóry i kości. Bierzemy tylko mięsiwo. Ty tak tutaj uważaj, żeby mi się nie omknęło przypadkowo specjalnie na przykład ten nóż, bo ten nóż jest niebezpieczny, o czym dobrze wiesz. I wiesz, i będę... Każdy sąd mnie uniewinni. Powiem, jest nagranie, przysunęła się i niechcący ją trzy razy dźgnąłem, dźgnąłem. <laughs> Nie, no żartuję. Przecież. Tak czy nie?
Nie.
Nie. Nie przejęła się tym w ogóle, słyszę.
No, jak zawsze.
Nic? Kompletnie? I to będzie tylko mięsiwo chude, więc zróbmy to tak. Wiadomo, jak to się robić powinno, czyli na zasadzie takiej właśnie. Ło. Takie coś. O. Trybujemy tą golonę i wracam za chwilę. Po wytrybowaniu będziemy peklowali to mięsiwo. Jedna kość, druga kość. Rozerwałem, bo to było razem. Skóra na boczek, bo to nam potrzebne nie będzie. Golonkę teraz tniemy na takie mniejsze kawalundziki. O, takie. Miska tu jest przygotowana. Przekładamy do miski. O, to też taki przyduży kawałek, to go tak może. I to też. Tak niesymetrycznie, żeby to po prostu e, pomniejszyć. Już nie będziemy tego później rozdrabniać, nie będziemy nic mielić, po prostu tak to będzie, jak to właśnie czynię. I tak, tyle mamy mięsiwa. Co, chlapo na ciebie?
No tak.
A to tam, słuchaj, to, to, to tam wiesz. Kolejna rzecz. Tu jest litr zimnej wody.
O, tu jest waga. Odpalamy i na litr wody siedemdziesiąt gramów peklosoli. Oczywiście litr, mam nadzieję, że starczy do, yy, do tego przykrycia mięsa. Jeśli nie starczy, no to wiadomo, że trzeba będzie to dorobić, żeby mięcho było zanurzone do jutra, bo będzie nam się to peklowało. O, siedemdziesiąt gramów. Jeden dzień. I teraz tą peklosól do tego. Nie podałaś mi łyżki, widzisz? Nie wiem, czy ty pamiętasz.
Dlaczego miałam ci podawać?
Dobra, może jakoś... A, poradzę sobie. Rozmieszywujemy tą peklosól teraz. Ło. I zalewamy to mięcho. A jutro będziemy dalej to obrabiać. Nie rozłączaj się, poczekaj, bo już widzę cię korci, żeby skończyć mój film wspaniały, znaczy tą scenę. Ruch jak w Warszawie za oknem. Co? Ja cię kiedyś pokażę. Ja cię pokażę kiedyś, jak ty mnie traktujesz.
Normalnie dzieci w szkole czekają.
No dobrze, niech się uczą. Dzieciaczki. Dobra, rozmieszane. Stężenie uważam jest odpowiednie. Zalewamy. Pięknie przykryte. Jeszcze to wzruszę. O. W chłodne miejsce do peklowania i jutro lecimy dalej. Kolejnym etapem będzie właśnie po peklowaniu yy, odsączenie tego mięsa. Przygotowałem sobie miskę niebieską, żeby było, że nie mam tylko zielonych, bo mam też niebieską taką jeszcze. Przytrzymujemy, powiedzmy, to mięsiwo i odlewamy tą solankę. Nie jakoś tam dokładnie nie wiadomo jak, dlatego że zaraz wam powiem dlaczego. Odlane, powiedzmy. O, i teraz kolejny etap. Na to mięso, które tu mam, nie ważyłem, powiedzmy kilogram. Powiedzmy. Powiedzmy. Jedna wielka łycha żelatyny. Bo nie ma. To by się może skleiło, ale żeby była pewność, ta żelatyna po to właśnie jest dana. Nie było skóry z tej golonki, po prostu tylko mięso, więc dla pewności tak to uczynię. I do tego to są ogórasy mojej najwspanialszej operatorki. Dobrze, co?
Mhm.
To są ogórki, my je nazywamy korniszony, oczywiście jeśli chodzi o fachową nazwę korniszonów, to pewnie zaraz tam gdzieś coś inaczej, ale my takie nazywamy. Ogórki w occie.
O, co wykowałeś ty? Pyszotka. Ogórki w occie, kochani moi, sprawią, że łyżka jest czysta jakby coś i ogórasków tyle, ile kto uważa. Oczywiście wybieramy najmniejsze z największych. To, to, to takie duże te ogórasy dałaś. Co to w ogóle?
No takie były.
Co?
Mniejsze dałam do czegoś innego.
I ogórki sprawią, że posmak tej pysznej galaretki, która się wytworzy,
To jest jeszcze jeden z tej strony taki.
o którym myślałaś, na tym na dnie?
No.
Nagrywaj tam, a nie mi wskazówek udzielasz. Ja sam wiem, co mam zrobić. Przecież.
Tak, a za każdym razem mówisz, ty mi podpowiadaj, bo ja nie wiem, co mam zrobić.
Co? Co ty mówisz? I jeszcze dam łyżkę sosiku.
Nawet nie posmakowałeś, nie wiesz jak to.
Czego?
No tych ogórków.
Zmuszasz mnie, żebym smakował? No to już jest pyszne, no to już jest pyszne, do obiadu będzie. Nie będę obiadał.
A co dziś robisz na obiad?
Ja? Ty, muszę wziąć łyżkę drugą. Momencik. Bo oblizałem, żeby nie było. Jestem. To powiedzmy tak, o tak. O. To jest bardzo proste, bardzo piękne i bardzo pyszne. I tylko to jest cały skład tego, nic poza tym. Kolejna rzecz, osłonka termokurczliwa F I sześćdziesiąt pięć. Ja będę robił jeden baton, bo tu dużo tego nie mam, ale wy jak chcecie, bo u nas jest duża rodzina. Ty, to przymarzło. Yy, to róbcie mniejsze, dlatego żeby to nie wiadomo jak długo rozcięte nie było, bo jest tak, że to może się popsuć. Szybko się popsuć. O, i teraz, kochani moi, przekładamy te walundziki mięsa do tej osłoneczki, o ogórasek. Tak jak tutaj mamy, powiedzmy, dwa kawałki mięsa, jeden ogórek, żeby ten ogórek gdzieś nam tam się przeplatał między tymi mm, kawałkami tej śliskiej golonki. Oczywiście później musimy to ładnie sobie gdzieś tam uformować, bo to fajnie będzie dociśnięte, tylko chodzi też o to, potem w te miejsca wolne będzie ta galaretka, która nam się wytopi, która się zrobi, ale chodzi głównie o to, żeby nie było tych pustych miejsc. O, i znowu.
O, Jezu, no. Potem to przygniotę może, co? Czy, czy może już, tak? Jak ty uważasz, moja operatorko?
Dlaczego mnie pytasz?
Tak, pytam po prostu, żeby, żebyś mi tutaj...
Przed chwilą mi zarzuciłeś, że ci zwracam uwagę, co masz robić.
Nie, no po prostu tak z grzeczności zapytałem, żebyś nie czuła się odrzucona.
No. No to nie pytaj. Albo chcesz, albo nie chcesz.
Dobra, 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 dobra.
Zdecyduj się, a nie. W jednym filmiku pokazałeś swoje dwa ogi.
O, pozwolisz i już nie zatrzymasz. Gada Katarynka. To moja kobieta.
No chociaż raz każdy, kto z tobą rozmawiał, to wie, że nie dopuszczasz do słowa i wszystkim przerywasz.
To co? Dobra już. Wiesz co? Kto mnie zna, to wie, że ja człowiek, człowiek spokojny, mało mówię, na język można nadeptać. Nic nie powiem.
Nadepnąć.
Nadeptać, powiedziałem jak Pawlak. Karguli Paweł. Mówi ci to coś?
No tyle razy to oglądałeś, że już wszyscy na pamięć u nas to znają.
No, bo.
Tak samo jak piosenkę, zaraz się zacznie sezon.
A, to nie mów tylko, nie, nie reklamuj tej piosenki o milionowych wyświetleniach.
Ona to już chyba miliardy ma wyświetleń, a ty sam zrobiłeś z milion.
Jasne, ja sam zrobię. Nie, kochana moja, tak to nie jest. Prawie wszystko przełożyłem. Mówię prawie. Ten ogórek będzie nam gdzieś tam się przeplatał, tak jak to powiedziałem. Więc będzie pięknie. O, o. Parzymy to oczywiście w naczynku jakimś tam, żeby ta golonka nam się nie skręcała. Żeby po prostu y, była, y, żeby miała luźno. O, o, tego to wam no w garnku zaraz wam pokażę, moi kochani.
To nie mów, że w jakimś tam, tylko
Nie z moich widzów, osoby, które nie wiedzą, o co mi chodzi. Znamy się już tyle czasu, że oni mnie rozumieją. Yy,
też czasami ty sam siebie nie rozumiesz.
mowa, mowa tych, jak to się nazywa?
Bez słów.
Yy, jak?
Bez słów się rozumiesz.
Bez słów się rozumiemy, ale to jest mowa ciała, tak zwana moja operatorka mojego cudownego telefonu. O, dociskamy. Zaraz wam to wszystko jeszcze dokładnie pokażę, żeby tu nie było powietrza. Tu będzie oczywiście, bo ta galaretka się wydostanie, bo to są duże kawały, więc to jest nieuniknione, żeby w ogóle nie było. Ale starajmy się, przysuń się, żeby to wyglądało na podobę tak jak teraz. Tu mam teraz,
Tam bym poprawiła te dwa ogórki, co się dotykają, bo to się rozten. Mm.
nagrywaj tam, ci powiedziałem, co będzie się rozwalało.
No będzie się rozwalało, no po prostu trzeba...
Jak ja to przekroję swoim ostrym nożem, to się nic nie rozwali. Przebijać tego nie przebijamy, żeby to też była y, oczywista oczywistość. Galaretka to zrobi się, nie będzie nic tutaj rozwalało. Ty mi tu nie gadaj takich rzeczy niepotrzebnych. Specjalnie chcesz mnie skompromitować. Zawiązujemy. I jeśli chodzi o parzenie, a coś tu zaraz wam powiem. Czekajcie, nie przesuwajcie.
Tak, ja to zawiązuję w ten sposób. O, o, o. A tu jeszcze zrobię pęteleczkę w razie gdyby. Potem sobie to obetnę, jak to nam pięknie stężeje. Jak to zawiążę jakoś, poczekaj, bo to... Ech, specjalnie to robisz wszystko. Ech, ci powiem, a ty specjalnie żeś tak mi to zrobiła.
Kto, ja?
O Boże.
Ja wiem, co wy z tą chałupą zrobiliście, ja?
Ja nie wiem, co wy mi zrobili. O Boże. <laughs> To było dobre akurat. O, teraz tak. Robiłem po swojemu, to od razu jest dobrze. Tylko jak to spędzam teraz. Ręka mi się ślizga. Ślizga. Dobra. Jest. I teraz tak. Nie obcinamy nic na razie, żeby nam się nie rozwiązało. Kiedyś zaproponowałeś, pamiętasz, przy salcesonie, żebym krótko obciął? <laughs> I się rozwiązało podczas parzenia. Jeśli chodzi o samą żelatynę, pamiętajmy o tym, dziewięćdziesiąt stopni, jeśli chodzi o, parzymy, o parzenie tej golonki i powiedzmy nawet dwie i pół godziny, może nawet więcej, co? Żeby to dla pewności było yy, miękkie. Dlatego, że golonka to jest twarde mięso i to nie jest tak proste jak na przykład z kurczakiem. Ale też pamiętajmy o tym, że nie możemy przekroczyć temperatury powyżej stu stopni Celsjusza, gdyż ponieważ w takiej temperaturze powyżej stu stopni żelatyna traci swoje właściwości, czyli tą swoją e, kleistość, e, galaretowatość, żelowatość i tak dalej. Więc woda na gaz, temperatura maksymalnie dziewięćdziesiąt stopni, czyli w tych granicach i parzymy dwie i pół godziny na pewno, może starczy. Do gara. Ja dla pewności parzyłem trzy godziny. Tu widać to takie te białe, to jest białko, które się ścina podczas parzenia, ale galaretki to Wam powiem, że jest oła, masakrycznie dużo, jeszcze bardzo gorące. Teraz dolewamy zimnej wody, żeby to powiedzmy wystudzić. Później na coś płaskiego do lodówy i, i rano przekroimy. Mam nadzieję, że galaretka będzie galaretką i że wszystko będzie tak, jak było założenie. A raczej tak. Poleżało, stężało. Teraz by się spróbowało. No właśnie. Chyba w połowie to przetnę, co?
A dlaczego?
A dlaczego nie? A gdzie mam? Od brzegu?
No dobrze, zrób w połowie.
Dobrze to.
Stężało. A nie, mi tu rozkazujesz. Tu jest te, te przesuń się jeszcze zanim przetnę. Te puste miejsce, gdzie mówiłem, gdzie na przykład ono tam, te duże kawałki jak były wkładane, to się tam wytworzyło. No i takie tam w jednym miejscu jest, małe, ale to dobra tam połowa. To będzie tu. Dobrze mówię? To będzie tu. Przetniemy i zobaczymy. Parzyło się to aż trzy godziny. Mój Boże, co to ma w środku? Co taką minę zrobiłaś? Pokaż mi twoją minę.
<laughs> Jak mam pokazać moją minę?
No bo to zawsze patrzę. No co? Co? No co? Ale to chciałaś mnie wystraszyć, czy co?
Mhm.
Widzisz, jak pięknie to wygląda?
Widzę, no.
Kochani, pięknie to wygląda. I teraz wam coś... Jezu. No pięknota, chodź tu jeszcze raz. Znaczy ja wiem, że ja jestem pięknota, bo ty pewnie o mnie pomyślałaś, nie?
Tak, no.
Tak, ale to, to też jest pięknota. Ukroję sobie z tego kawalądzika.
Od razu ci mówię, żebyś oderwał kawałek tej osłonki, bo za chwilę rozciapiesz to. Mimo że masz ostry nóż.
Ja chciałem taki grubszy kawałek sobie ukroić.
No to bardzo dobrze. A co, dwucentymetrowy sobie ukroisz?
Właśnie tak planowałem.
Znowu?
No, tu sobie, tu, tu planowałem. Co ty myślisz, że to pal... I co? Przeproś moich kochanych widzów.
No co to mam przeprosić?
Zawsze namieszasz w głowie. Ty, ładnie to wygląda, o mój Boże.
To jeszcze musi smakować dobrze, a nie. Najpierw posmakuj.
O Jezu. Mm.
Tylko folię zdejmij, zanim zjesz.
Ja to i folią mogę zjeść. O Jezu.
A ci powiem, że gdyby nie to moje ogóreczki, to ona by tak ładnie, to ona by tak ładnie nie wyglądała.
Mm. Co, co? Tak, twoje ogóreczki. Mm.
No mówiłam, że ten ogórek chrupie i dlatego takie dobre.
Tego chciałem. I golonka miękka. Trzy godziny od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu stopni. Petarda. Dobre. Bardzo. Na kanapkę jak znalazł. Ja mi dopiero będę gadał. O, tak patrzysz już na mnie. Mm, chyba... Pyszne. Mm. Mm, mm, mm. Rewelacja. No, bajunia.
Jest słone. Znaczy ja lubię słone, ale generalnie jest tak, że jak ktoś nie lubi tak bardzo słonego, to może dać mniej peklosoli do peklowania yy, mięsa, dlatego że golonki, dlatego że mm, też ogórki są trochę słone, bo one tam z tym occie, w tym occie, sól też tam się daje, nie? No, dlatego tak to się połączyło, ale jest miękka, pyszna. Mm. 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 Wow. Niesamowite. Mm. Kochani, jeśli film się podobał, wiadomo, łapa w górę, komentarz. O subskrypcji to chyba nie muszę mówić. Więcej osób jest oglądających niesubskrybujących niż oglądających subskrybujących. A więc dlaczego nie subskrybujesz, jeśli oglądasz? Dzwoneczek gdzieś tam zobaczysz, wciśnij, żeby wszystkie cenne informacje co do mojego kanału do Ciebie docierały. Osłonki termokurczliwe, peklosól i wiele, wiele innych. Nawet ta wspaniała kosa. Przesuń, żeby ten...
No teraz to tak uciapałeś. Trzeba było przed potem.
No też kroiłem tą wspaniałą golonę parzoną, bo tak się nazywa, przypominam raz jeszcze. Wszystko znajdziecie w sklepie Jelux Polska, tu jest ten napisik. Link do tego sklepu w opisie pod tym filmem, jak również kod rabatowy Kostrzewski dziesięć, czyli dziesięć procent taniej jak nic. dziesięć procent to jest, to jest trochę to jest. No i co jeszcze? Grupa na Facebooku. Swojskie gotowanie i wędzenie, kochani moi. Ty nas wcale nie kochasz, zaraz będzie. <laughs> No, więc swojskie gotowanie i wędzenie na Facebooku zapraszam serdecznie, bo możesz być jednym z nas. I to chyba tyle. Golona parzona wygląda rewelacyjnie, smakuje rewelacyjnie. Polecam, pozdrawiam, zdrówka życzę przede wszystkim. Cześć!